Kochani ludożercy, nie patrzcie wilkiem na człowieka, który pyta o wolne miejsce w przedziale kolejowym. Zrozumcie, inni ludzie też mają dwie nogi i siedzenie. Kochani ludożercy, po, poczekajcie chwilę, nie depczcie słabszych, nie zgrzytajcie zębami. Zrozumcie, ludzi jest dużo, będzie jeszcze więcej. Więc posuńcie się trochę, ustąpcie. Kochani ludożercy, nie wykupujcie wszystkich świec, sznurowadeł i makaronu. Nie mówcie odwróceni tyłem, ja, mnie, mój, moje. Mój żołądek, mój włos, mój odcisk, moje spodnie, moja żona, moje dzieci. Moje zdanie. Kochani ludożercy, nie zjadajmy się, dobrze? Bo nie zmartwychwstaniemy. Naprawdę. Nawet w szpitalu nie mam szansy uwolnić się od niechcianego. Nie mogę spać, o świcie pobudka. Mierzenie temperatury, potem laboratorium. Jedno drugie i kolejne. Prześwietlenia, ultrasonografy i inne dziwadła. Nie mogę spokojnie napisać kilku zdań. Mama telefonowała kilka razy. Wreszcie odebrałam. Dlaczego nie odbierasz, kiedy dzwonię, córeczko? Powiedziała niby z troską, ale wyczułam irytację. Jestem w szpitalu, mamo. Wiem, wiem i dlatego się do ciebie dobijam. Czułam, że coś złego się stanie, jak pójdziesz do taty. Mamo, nie rozumiem twojego myślenia. Przecież to, że wylądowałam w szpitalu, nie ma nic wspólnego z tatą. I dobrze by było, gdybyś przestała myśleć tak, jak ci wygodnie. Przyjadę do ciebie wieczorem. Co ci przywieźć? Nic. I lepiej dziś nie przyjeżdżaj, bo jestem zmęczona. Czym? Tata powiedział, że tam cię wzmocnią i będziesz jak nowa. Nic się nie martw. Wielcy gwiazdorzy po koncertach też biorą kroplówki, by dostarczyć sobie energii. Musimy porozmawiać, mamo. Oj tak, musimy, Izuniu, musimy. Przemyślę sobie, co chcę ci powiedzieć i jak wrócę, pogadamy.
Rozluźnij się, skarbie, to stres tak cię zżera. Jesteś za poważna na swój wiek. Nieraz mówiłam, że nie warto się przejmować drobiazgami, jeśli się jest stworzonym do wielkich rzeczy. Nie mam siły na wielkie rzeczy. Nie potrafię myśleć tak jak ty. Teraz tak ci się wydaje, bo szpital nastraja pesymistycznie, ale już jutro będzie lepiej. Zadbamy o ciebie, kochana. Tylko myśl pozytywnie. To najważniejsze. Coś mi się wydaje, że mój pobyt w szpitalu jest mamie bardzo nie na rękę. Choć może się mylę. Tak, mama to twarda kobieta i pracowita. Osiąga wszystko, co zaplanuje. Jakby nie było dla niej rzeczy niemożliwych. Chciała mnie wychować na swój obraz i podobieństwo i o mały włos by jej się to udało. Niestety. Dzieci bywają wredne i zaczynają myśleć po swojemu. Tak się dzieje ze mną.